No dobra, zaczynamy. Tu widzicie, tuleja jest taka długa, około 300 mm. Zamocowana jest w okularze. Jak jesteście ciekawi, jak ja ustawiam w okularze, no biję w granicach 200, ale to może być jakaś nierówność materiału, także materiał nieszlifowany, ciągniony. Także nie będę tego szukał, bo w tym wypadku nie jest to ważne. Dwie setki możemy sobie zawsze darować. No po prostu muszę teraz spasować taką korek wlewowy do gilzy wtryskowej. W tym tutaj będzie taka tulejka chodziła i tu będzie wlew, no i to będzie później dokończone, ale najpierw musi nam się to tu wkręcić. Także kładziemy to z boku i najpierw musimy zrobić otwór. Tu jest wymiar od czoła do tej krawędzi 13 mm. Ale ja w środku sobie zrobię z luzem, bo będzie mi się opierać to czoło, później o to czoło tutaj z tej tulei. Także tam mnie głębokość nic nie interesuje. A później będę robił takim nożem hakowym kanałek. To jest taki kanałek na wyskakiwanie noża do gwintów. Tu mam znów nóż do gwintów, też już przygotowany, żeby nie czekać. Skok będzie 1,5, także no teraz zaczynamy. Oglądajcie, a jak będziecie mieli pytania, będę wiedział, to odpiszę.
Normalnie nie wyłączam maszyny, ale dzisiaj taki upał, to wyłączę. Dobra, mamy kanałek zrobiony. Teraz zakładamy sobie nóż hakowy. To samo miejsce, nie kręcę tu i makiem. Musiałbym dużo noży zdejmować, a tak to tamten i tak już będzie niepotrzebny, także zakładamy to. Teraz tak, łapiemy sobie styk, no około 2 i teraz sobie wjeżdżamy na tym styku w głąb. O. I teraz przybiorę sobie na średnicy około 2,5 mm. Tak żeby był lekki kanałek. Coś się zrobiło, coś takiego, że nóż jest troszeczkę za nisko. Takiemu wytaczakowi nie przeszkadza. Jak podłożymy podkładkę, jeszcze mam około 2 mm i będzie, zaraz zobaczycie, będzie wszystko dobrze. O, zaraz będzie już dobrze. A, dołem obcierało. Zaraz zobaczycie, pokażę wam, co się działo. O, tutaj dołem troszkę obcierało. Pójdę, to przyszlifuję. Także takie błędy jak powstają na filmie, no to są przydatne. Także proszę cierpliwość, a w razie czego sobie przewinąć.
No, już jestem z powrotem. Teraz powinno być dobrze. Dociskamy jedną, dociskamy drugą. No i teraz sobie wyjdziemy, zrobimy sobie styk na prosto. 4, 8, 5. Podjedziemy w drugą stronę styk. Dobrze. Troszkę cofniemy. No i teraz włączamy i robimy. Widzicie, sekundę trwało naszlifowanie. Widzieliście, ile czasu mnie nie było. Będę zdejmował ten nóż. Teraz wam pokażę, co poprawiłem. Pokażę wam, co poprawiłem na tym nożu. Zobaczcie, zrobiłem tutaj z góry po prostu taki większy promień, tak żeby tu nie tarło, żeby ta średnica fi 30 się tu mieściło. O, i to było zeszlifowane, oto. To jest zbędna część, bo ja robię tak tym nożem takie kanałki w ten sposób, także on nie był do tego przystosowany. Nie zauważyłem tego, ale ważne, że jakbyście coś robili, to robić delikatnie i żebyście mogli poprawić. Także kolejnemu zawodnikowi dziękujemy i zapraszamy nóż do gwintowania. Teraz znów będziemy ustawiać, a teraz powiem wam coś takiego. Jak ja ustawiam taki nóż do gwintowania? Aha, wjeżdżam sobie tu. Teraz tak. Dociskam sobie tu i coś takiego. Tylko czy mi się to uda? Ja bym chciał, o tak, około zera mam, 0. 0 mam. Także wyjeżdżam z powrotem i nie przykręcam nigdy na materiale, żeby sobie nie wykruszyć noża. I teraz zapomniałem sobie ustawić gitarę C.
1, 5, czyli nic nie muszę przestawiać, często robię na tym ustawieniu. No i teraz będę robił to na takich prędkości jak mam, bo nie widać, także lepiej powoli niż żeby coś zepsuć. Tylko muszę włączyć sobie właśnie teraz gwint. Tutaj w okular od czasu do czasu tam trzeba troszeczkę kapkę oliwy, bo to się kręci metal na metal. No i zaczynamy. Zobaczę, czy mi się da radę tutaj to moje światełko ustawić. O, to by, o, bardzo będzie podłotne. Dobrze, teraz tak. Włączę najpierw obroty bez gwintowania, to będą większe i zrobię sobie tym nożem delikatną faskę. I teraz tak, zobaczymy styk. O, tam będzie. Dobra. Gdzieś mały pędzelek. Mam już mały pędzelek. Dobra, teraz już będę gwintować. Muszę tutaj jakąś podstawkę postawić, bo nie wiem.
O. Tamta strona jest twarda, a to jest kalamitka na środku. O, teraz już się nie wybuduje. Dobra. I jedziemy. Muszę sobie zamarkerować, żeby mi gdzie tam wejdzie. Zatuszuję sobie po prostu i będę widział, gdzie mi wybiera. Troszeczkę trudniejsze są gwinty oczywiście w otworze. Także ja...
No, już się zaczyna wkręcać, czyli nie będę robił ciasno, bo to jak mi się nagrzeje, to sobie zrobię bigosu, jak to się mówi. Także przyjadę tym samym biurkiem, albo przybiorę dyszkę dwie, żeby było kapkę luźniej. O, teraz troszeczkę obstukamy delikatnie. No tu pójdzie podkładka, ale chyba jeszcze przybiorę, bo tak jakby lekko takie porowate, jakby jakieś takie, nie wiadomo jakie to było. A, trochę wiórów tu się dostało, także widzicie, dlatego mówię, co mi się tu nie chce wkręcać. Ale delikatnie kapkę to 4 setki dychę przybiorę, to będę miał, wiecie, ładniejszy gwint. Wezmę troszkę też worka. O, teraz za późno to, ale na wygładzenie będzie dobrze. Dobra, także zaraz będziemy jeszcze podjedziemy.
Dobra, wracamy. Widzicie, że mały paproch, mały wiór i duży kłopot. No, już teraz zostawiamy. No dobra, także widzieliście prawie wszystko od początku. Najpierw wytoczyłem na średnicę taką, jak potrzebowałem, a później kanałek tym nożem poprawionym. No i później nóż do gwintu. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.